Dzień dobry, bo pewnie oglądacie to w środowy poranek. Tomasz Jeruszka,
Oby nie. Bęk, obyście oglądali to w środowy wieczór. Tego wam życzę.
Filip Błachut. Spotykamy się tutaj, ponieważ otrzymaliśmy od organizacji K S W ogłoszenie main eventu gali K S W X T B K S W sto, w którym zmierzą się Adrian Bartosiński i Mamed Khalidov i postanowiliśmy się przyjrzeć stylom zawodników i ich szansom na zwycięstwo, bo nasz partner Fortuna już wystawił kursy na to wydarzenie i faworytem według Fortuny po kursie jeden trzydzieści siedem jest Adrian Bartosiński, natomiast na zwycięstwo Mameda Khalidova ten kurs wynosi trzy przecinek dziesięć. To oczywiście się do gali może zmienić, bo to będzie zależało też od tego, jak wy będziecie obstawiali. Natomiast zanim przejdziemy do tych styli, to jak ty oceniasz samo zestawienie, bo jest ono nieoczywiste. Wiadomo, że jest to pokłosie tej kontuzji Pawła Pawlaka, ale z mojej perspektywy jest to bardzo interesujące starcie. My dzisiaj też wymieniliśmy masę wiadomości głosowych i to chociaż pokazuje, chociażby pokazuje, że to jest faktycznie interesujące starcie, no bo poświęciliśmy w tych wiadomościach tej walce kilka dobrych minut.
No tak, starcie jest interesujące, dlatego że mamy młodego wilka, który wspina się po drabinkach, zdobył pas wagi półśredniej, zdominował sobie tą wagę, stoczył taką widowiskową, kasową walkę z Saladinem Parnasem, który jest ultramocny, co prawda z niższej kategorii wagowej, no ale to była naprawdę taka fajna, mocno nahypowana walka. No i teraz robi sobie wycieczkę do wyższej kategorii wagowej, a być może w tej wyższej kategorii wagowej zagości na stałe, dlatego że Bartos to olbrzymi chłop, jestem pełen podziwu, że on tą wagę półśrednią był tak w stanie robić przez tak długi okres czasu, ale być może przychodzi już ten czas, że trzeba będzie przejść do wagi osiem cztery.
To przepraszam, że ci przerwę, bo oglądałem ci wywiad z Bartosem na Inthecage, no i Bartos nam powiedział, że gdyby Mamed wypadł z tej walki, no to on nie będzie walczył w osiem cztery, tylko w siedem siedem, więc na ten moment siedem siedem to jest kategoria, w której się toczy pojedynek, to jest jednorazowy wyskok.
To tym bardziej jestem pełen podziwu, tak jak powiedziałem, jak on przy takich warunkach fizycznych, to jest naprawdę szeroki chłop, zresztą nawet w telewizji widać, jaki jest potężnie nabity, jeżeli on robi, i to jeszcze nie, nie jest niski wcale, jeżeli on robi tą wagę siedem siedem tak bezproblemowo, to pełny szacunek dla niego. I teraz zmierzy się ten młody wilk ze starym lisem. No, Mamed Khalidov, nikogo nie trzeba przedstawiać. E, nikomu nie trzeba przedstawiać Mameda. E, muszę przyznać rację Filipowi i Grzesiowi, bo chyba Trzy podcasty do tyłu. E, ja tam dałem tezę, że Mamed już nie przyciąga nikogo z tak specjalnie tłumów jak kiedyś, jeżeli chodzi o sprzedaż biletów. Filip i Grzesio mieli inne zdanie, no i oświecił mnie Dominik Durniat, który mówi, że nie, że w prywatnej rozmowie mi powiedział, że dalej Mamed przyciąga wielu ludzi, więc muszę przyznać się do pomyłki. Nie doceniałem Mameda, dalej jest ticket sellerem i chyba stąd właśnie ta zmiana. No i to nie tylko nas interesuje, ale
Ciekawy jest ten pojedynek, bo on może być, niezależnie od tego, w którą stronę pójdzie ta walka, to K S W na tym wygra. Bo z jednej strony, jeżeli wygrałby Mamed Khalidov, no to wciąż ym, zawodnik, który ym, przyciąga ym, te przysłowiowe Grażyny, tych przysłowiowych Januszy, nikogo tutaj oczywiście nie obrażając, ludzi, którzy nie śledzą na co dzień M M A, i wygrana nad młodszym, takim prężnie rozwijającym się Adrianem Bartosińskim mogłaby spowodować, że Mamed Khalidov powiedzmy odroczy jakieś tam plany o emeryturze, bo umówmy się, jest bliżej niż dalej tego przejścia na emeryturę. Z drugiej strony, jeżeli wygrałby ten młodszy Adrian Bartosiński, to wziąłby trochę pewnie tego, tej popularności Mameda, bo zaistniałby w oczach tych Januszy czy Grażyn, którzy mam wrażenie, że mogą, ci, którzy nie śledzą tej gali, oni wiedzą, kto to jest Mamed, kto to jest Pudzian, mogą nie wiedzieć nawet, kim jest Adrian Bartosiński i to nie jest w żaden sposób nic ujmującego Adrianowi Bartosińskiemu, natomiast takie zwycięstwo może przysporzyć mu tylko popularności i pomóc K S W budować kolejnego medialnego zawodnika w momencie, kiedy ten drugi po porażce będzie raczej już bliżej zakończenia kariery niż, niż dalej.
no dla K S W to jest sytuacja win-win. W obu przypadkach oni wygrywają. No właściwie stratny, bo nie chcę używać słowa przegrany, tutaj jest tylko jeden, a mianowicie?
Nie, Paweł Pawlak.
Nie, on wypadł, nie?
Nie.
Ale myślę, że Andrzej Grzebyk, który był przymierzany do Bartosa, należał mu się ten rewanż, trzeba to powiedzieć.
Ach.
E, oni już raz walczyli, po fajnej walce wygrał Bartosiński, no i Andrzej Grzebyk bardzo poważnie podchodził do tematu rewanżu i jak sądzę liczył, że ten rewanż wydarzy się właśnie na tym evencie. Jestem ciekaw, kogo dostanie Grzebyk, no ale to też rozumiem decyzję K S W, no właśnie chodzi o ten sprzedaż biletów.
Jakbym mógł strzelać, to Andrzej Grzebyk, Igor Michaliszyn.
Też bardzo prawdopodobne i świetna sportowo walka, natomiast tutaj myślę, że ostrzył sobie zęby właśnie na rewanż Andrzej Grzebyk, a tutaj potoczyło się tak, no w każdym razie ze sportowego punktu widzenia więcej sensu by miała walka Grzebyka, natomiast tutaj chodzi o te emocje i zresztą sportowo też to może, e, wyglądać bardzo dobrze, do czego teraz przechodzimy.
To na pewno. Tak jest. No to jest walka w kategorii średniej na dystansie trzech rund, które dają większe pole do popisu Mamedowi. Umówmy się, Adrian Bartosiński przewalczył pełen dystans z Saladinem Parnasem.
U Mameda ta kondycja nie jest najmocniejszym punktem. Ten pojedynek jest bardziej wyrównany niż pokazują to na ten moment kursy Fortuny. Już choćby nasza rozmowa dzisiejsza poprzez wiadomości głosowe pokazała, że możemy się różnić, bo wiemy, jak walczy Mamed. Widzieliśmy to na przestrzeni wielu pojedynków w organizacji K S W i nie tylko. Jest zawodnikiem, który walczy, walczy niestandardowo, ale nie jest to taki styl pijanego mistrza, jak na przykład u Drikusa Duplessisa, tylko taka no, w ogóle nie idzie schematami takimi klasycznymi, tylko tam są rzeczy, jak nie wiem, ten e, scissor kick latający na Scotcie Askamie, e, e, używając klasyka, żaden się nie spodziewał.
Ja wcześniej powiedziałem, że to będzie walka młodego wilka ze starym lisem i tutaj musiałbym skorygować, bo Mamed to nawet nie tyle lis, co pantera. On naprawdę, ja pamiętam te czasy świetności, które już co prawda Mamed ma za sobą, ale całkiem sporo jeszcze tego zostało. On naprawdę, on ma taki specyficzny sposób poruszania się, taki koci, taki bardzo miękki, no właśnie jak pantera się porusza. Jest świetny, jeżeli chodzi o poruszanie się. E, walczy tak właśnie strasznie miękko i jednocześnie strasznie eksplozywnie. Nie wiadomo, z której strony się zerwie, z której strony zaatakuje. Potrafi momentalnie przechodzić z defensywy do ofensywy, odskakiwać, doskakiwać, zaskakiwać, bijąc pod różnymi kątami. Jego sprowadzenia są z jednej strony bardzo skuteczne, ale z drugiej strony bardzo nietypowe. No to nie są takie klasyczne wejścia jakieś tam do singla albo do dubla, jak w większości innych zawodników. No zawsze robi to w takim swoim specyficznym, nie do podrobienia stylu. No i to jest właśnie ta siła Mameda Khalidova. Będzie problem na pewno z kondycją. Tutaj kondycyjnie będzie no, młodszy zawodnik lepiej przygotowany, chociaż ta walka nie będzie na dystansie pięciu rund, tylko na dystansie trzech, co daje Mamedowi no, znacznie większe szanse, dlatego że trzy rundy, pomimo że już na przykład walka z Tomkiem Narkunem pokazała, że ta pierwsza zwłaszcza, kiedy on był wystrzelony już mocno z tej kondycji, w trzeciej rundzie musiał się ratować sprowadzeniem i na glebie był tak zmęczony, że no już nie był w stanie wyrywać się z tego trójkąta. No to tutaj wydaje mi się, że styl robi walkę i tutaj tak męczyć się Mamed nie będzie. Mamed jest mega silny fizycznie, eksplozywny, ale siłę statyczną też ma bardzo dużą. Dopóki kondycji, dopóki tej siły jest dużo. Bartos jest turem, jest olbrzymi jak na kategorię półśrednią i jestem pewien, że ma wystarczająco dużo sił, żeby rywalizować w kategorii średniej, ale to wcale nie znaczy, że będzie silniejszy od Mameda, dlatego że Mamed przez całą karierę walczył no, z chłopami potężnymi z kategorii średniej, a często nawet z kategorii półciężkiej i dopóki miał kondycję, to w żadnym z tych pojedynków nie był dominowany siłowo, a wręcz sam potrafił siłowo zaskakiwać innych. Zresztą Tomka Narkuna, popatrz, z jaką łatwością przenosił walkę do parteru. Bartos ma mega mocne zapasy, udowadniał nieraz, że ma te zapasy ofensywne mega mocne, przy czym te zapasy, one nie są takie eksplozywne, on bardziej zagania na siatkę i zaczyna mielić na tej siatce. Jeżeli zagoni Mameda, to go będzie w stanie skutecznie pompować, no ale ma na to trzy rundy, a nie pięć. W walce z Saladinem Parnasem pie-, przez pięć rund był w stanie trzymać Salaha na siatce, wymęczyć to zwycięstwo na punkty, ale praktycznie nie obalił ani razu Saladina. I jeżeli nie obalił ani razu Saladina, to ciężko mi sobie wyobrazić, jak on będzie obalał Mameda, zwłaszcza że Mamed najbardziej się męczy w trakcie takich właśnie eksplozywnych wymian stójkowych, a w zapasach on może pracować długo i pracować. Tutaj znacznie mniej się męczy, zwłaszcza że tutaj no, i siła fizyczna, i ta jego technika zapaśnicza taka niestandardowa, no wcale nie będzie łatwy do utrzymania i do skontrolowania dla Bartosa.
Z drugiej strony, no trzeba popatrzeć też na to, że Saladin Parnasse to jest swego rodzaju ewenement i, <laughs> i to, że go Adrian nie obalił, to wcale nie może świadczyć o tym, że umniejszać Adrianowi, tylko raczej pokazywać, jak dobry jest Saladin Parnasse, pomimo tego, że no, gdzieś jest zawodnikiem bardziej kategorii lekkiej i już teraz nie, nie tyle piórkowej, no ale poszedł do tej wyższej kategorii, no i gdzieś tam siłowo nawet nie odstawał od Adriana Bartosińskiego.
Jest.
Z drugiej strony no Bartos ma jako taki, nie wiem, przykładowy pojedynek, to ten pierwszy pojedynek ze Scottem Askamem powinien być brany pod uwagę, gdzie właściwie Scott Askham raz, że zaskoczył Mameda, ale skontrolował go przez trzy rundy w parterze, na co Mamed się nie nastawiał i to byłaby, to byłby dobry plan, żeby pomielić tego Mameda w parterze, odebrać mu tego tlenu i im dalej w las, tym zyskiwać przewagę w tym pojedynku, no bo bawić się w stójkę z Mamedem, oczywiście nie umniejszając, Adrian Bartosiński też dysponuje dobrym ciosem, ale Mamed w tej stójce jest kreatywny i coś, co pewnie zniknie mu najpóźniej, a i tak powiedzmy, że te jego umiejętności długo się trzymają, patrząc na to, że ma czterdzieści cztery lata, jest taka czutka. Ten scissor kick, który wypuścił, no to było obliczone, że trafił tego Scotta Askhama, tam była połowa klatki do przebiegnięcia z tym kopnięciem, a trzecia walka, latające kolano, które było na milimetry, dzieliło od nielegalnej techniki, więc ma ten dar do wyprowadzania tych technik w idealnym momencie, przez co one są takie zabójcze.
Tak, i teraz ja tu nie miałem zamiaru ujmować Salahowi czegokolwiek, bo to oczywiście szacunek dla Salaha, że się tak pokazał. Nie zmienia to faktu, że Mamed jest od Salaha silniejszy dużo fizycznie. Owszem, ma kondycję dużo mniejszą i Mamedowi co najbardziej umyka. On nigdy nie był taki właśnie, żeby walczyć nie wiadomo jakie długie dystanse, chociaż całkiem kilka razy dawał długie walki. Niemniej zawsze im bliżej końca, tym bardziej był zmęczony. Ta eksplozywność, o dziwo, jeszcze mu w dużym stopniu została, tylko że coraz szybciej się męczy. No kiedyś był w stanie więcej tych eksplozywnych akcji robić, teraz jest już dużo mniej.
Co nie znaczy, że traci eksplozywność, bo jeszcze właśnie potrafi zaskakiwać, co zresztą pokazał właśnie w walce ze Scottem Askhamem, jak wyskoczył, wystrzelił tym scyzor kickiem, i pomimo, że no ważył na tej walce no powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów, a wyskoczył jak pięćdziesięciokilogramowy taekwondoka, ale jak trafił, to naprawdę jak stukilogramowy zawodnik Muay Thai high kickiem i urwał głowę, także naprawdę jest eksplozywny. I teraz Bartos ma fajną, poukładaną, prostą, co nie znaczy, że nieskuteczną stójkę. On nie bazuje na jakichś nie wiadomo jakich akcjach, pracuje bardzo w taki poukładany sposób, ale jednocześnie skuteczny i tak jak powiedziałeś, już nokauty na swoim koncie ma, więc jest w stanie urwać głowę, zwłaszcza taką porządną, solidną pracą. No nie może się dać Mamedowi zepchnąć do defensywy. Jestem pewien, że jego plan to będzie pchać się do przodu z intencją zapchania Mameda na siatkę i tam szukać czy to ciosów, czy to właśnie zmęczenia go najpierw na siatce klinczem, a potem może ewentualnie uruchomić uderzenia, bo Bartos udowodnił, że może dowolnie długo klinczować, szarpać się, a potem dalej jest w stanie uderzać tak samo właściwie jak na początku. To może być jakaś droga do zwycięstwa nad Mamedem, natomiast Mamed to naprawdę stary lis, stara pantera i on tutaj mnóstwo sztuczek ma przy tym klinczowaniu na siatce, zwłaszcza że jego wcale nie będzie łatwo na siatkę zagonić, bo Mamed wciąż dobrze pracuje na nogach, potrafi uciekać na jedną, na drugą stronę i naprawdę jestem pewien, że on tak szybko w zapasach siły nie straci. Ciekaw jestem w ogóle, jaka będzie strategia jednego i drugiego. Strategia Mameda, no domyślam się, to będą właśnie takie dużo chodzenia na boki, atakowanie spod różnych kątów. Jestem ciekaw, czy Mamed będzie próbował jakiegoś obalenia, a jeżeli tak, to jak wyglądają te defensywne zapasy Bartosa.
Albo praca z pleców, bo zazwyczaj tym obalającym jest Bartos, chociaż na przykład Igor Michaliszyn um, też przeniósł pojedynek do parteru i no został tam poddany. Pytanie, czy, czy byłby w stanie coś takiego wykonać z Mamedem również z pleców. Także to jest właśnie pod tym kątem bardzo ciekawy pojedynek, bo jest bardzo wiele dróg, które w tym pojedynku mogą się pojawić, bo również Mamed może prowadzić ten pojedynek w stójce i na przykład nie szukać tych ekwilibrystycznych akcji, a pójść, postawić na prostotę, jak w pierwszym starciu z Tomkiem Narkunem, kiedy prawy krzyżowy posyłał Tomka Narkuna na deski, co też pewnie w jakiś sposób Tomka Narkuna zaskoczyło, no bo spodziewał się, nie wiem, latających kolan, czy takiego prawego cepa bitego bardzo szybko ze strony Mameda.
A to jest właśnie to, że Mamed też czasami, jeżeli nie walczy z takim ultra niewygodnym dla niego power puncherem typu właśnie Soldic, to on potrafi całkiem przyzwoicie, całkiem przyzwoicie, doskonale potrafi zaboksować wtedy i kto wie, czy to też właśnie nie narobi tym problemów tutaj. No, Pomimo, że to jest zawodnik z wyższej kategorii wagowej, kto wie, czy on nie będzie nawet szybszy, pomimo, że już jest stary, pomimo, że jest z wyższej kategorii, no Bartos nie jest najszybszym zawodnikiem.
Nie bazuje na szybkości, nie?
Tak, on bazuje na sile i wytrzymałości siłowej, które ma imponujące i które pozwalają mu zajechać praktycznie każdego. On może prawie każdego. Salaha nie był w stanie zajechać, ale tak ustaliliśmy, Salah jest fenomenem.
Ale pojedynek wygrał, nie? Więc no...
Ale pojedynek wygrał, tylko że go po prostu nie zajechał, a bardziej gabarytami, siłą utrzymywał go na tej siatce. Natomiast Salah wyglądał po tym pojedynku świeżo, tylko nie był w stanie się wyrywać. Z Mamedem będzie inaczej. Mamed będzie w stanie się wyrywać, tylko będzie pompował się w odróżnieniu od Saladina Parnasa. Także to jest wszystko ultra ciekawe. Do tego u Mameda jest dużo takich sztuczek jakichś, kiedy jest walka w klinczu. Nie wiem, czy ty pamiętasz stare walki Mameda, co on pokazywał właśnie, kiedy przychodziło do klinczu, kiedy nagle tu jakiegoś stąpa, nagle na stopę, potem jakieś dziwne kolano z tego klinczu i nagle rozerwanie z ciosem. To są rzeczy, w których Mamed kiedyś był genialny. Jestem ciekaw, ile tego jeszcze zostało, ile będzie w stanie pokazać. Bartos pracuje tak bardzo poukładanie w każdej płaszczyźnie, i w stójce, i w zapasach, w parterze czasami coś szalonego pokaże, jak na przykład ten skręt po balachę na kolano z Michaliszynem. Tylko że też zauważ, styl Michaliszyna w parterze jest dużo bardziej podobny do stylu Bartosa. Michaliszyn też nie bazuje na jakimś takich właśnie kręceniu się w parterze, nagle tu post...
Nie na dynamicznej pracy, tylko raczej tak spokojnie, nie?
Tak, tak. To samo co Bartos.
Tak.
Spokojnie, centymetr po centymetrze, szanować pozycję, kontrolować. Tu Bartos zaskoczył go tą wkrętką. Chwała dla Bartosa za to, no ale Mamed jest właśnie w takie rzeczy też bardzo dobry. Tylko kwestia, jak u niego będzie bak z paliwem wyglądał.
No to jest bardzo ciekawy pojedynek. Ja wiem, że on się spotkał z różnymi opiniami, ale no z, samo to, że zastanawiamy się, jak on może wyglądać, że jeden i drugi ma szansę tutaj na zwycięstwo, jest na tyle ciekawe, że ja bardzo chętnie tę walkę obejrzę. Na ten moment, gdybym miał postawić, no to ja jestem raczej po stronie Adriana Bartosińskiego, bo jest młodszy, bo jest rozpędzony, bo pewnie cały czas progresuje i e, może e, kontrolować, tak jak Scott Askham, e, Mameda Khalidova, zabrać mu sporo tlenu i na przykład wyciągnąć decyzję albo skończyć go w późniejszych rundach, późniejszych, czyli tam powiedzmy od połowy drugiej i w trzeciej rundzie. Natomiast e, tu już taki trochę wyświechtany frazes, Mamed może czymś zaskoczyć, a poza tym elementem zaskoczenia może się okazać, że Mamed, nie wiem, przez dwie rundy wygra, w trzeciej może trochę osłabnie, ale nie da się skończyć, też wyrwie decyzję dla siebie. Natomiast no, mi na dzień dzisiejszy bliżej do zwycięstwa Adriana Bartosińskiego.
Dla mnie jest bardzo równa walka, takie pół na pół. Leciuteńko faworyzuje z kolei na ten moment, to się jeszcze może zmienić, ale na ten moment, zastanawiając się, wydaje mi się, że to Mamed ma większe szanse. Dlaczego? Dlatego, że Będzie dużo silniejszy niż dotychczasowi rywale Bartosińskiego, a Bartosiński jednak wykorzystywał przewagę siły fizycznej w swoich pojedynkach. E, ta najmocniejsza strona Bartosińskiego to jest coś akurat dla Mameda bardzo wygodnego. To nie jest ten najgorszy taki zawodnik, e, z jakim Mamed ma zawsze problemy. Mamed ma z power puncherami największe problemy, którzy mają ciężkie ręce, eksplozywny boks, robią mocno presję i jednocześnie e, bardzo fajnie bronią obaleń. To jest strasznie ciężki przeciwnik dla Mameda. Natomiast tutaj Bartos pomimo tej porządnej stójki i tych fajnych zapasów, to jednak nie jest tego typu zawodnik. To jest walka na trzy rundy, a nie na pięć i Mamed potrafi walczyć jeszcze trzy rundy, tylko właśnie kwestia, jaki przeciwnik postawi mu tą, ten taki pion męczący, jak bardzo będzie w stanie wyssać z niego soki. I był w stanie zajechać go Tomek Narkun, ale to jest zawodnik półciężki, też strasznie niewygodny i mega silny, z bardzo dobrą kondycją. Mimo wszystko Bartos, który warunkami jest już na osiem cztery, ale to jednak zawodnik siedem siedem ciągle, no nie będzie miał tak łatwo zamęczyć Bartosa, e, Mameda oczywiście. Myślę teraz o tym pojedynku z na przykład z Diabłem Tasmańskim, z Borysem Mańkowskim.
Właśnie chciałem o to zapytać, bo mieliśmy na K S W Colosseum jeden, na gali K S W trzydzieści dziewięć pojedynek bardzo podobny, tam był umowny limit chyba do osiemdziesięciu dwóch kilogramów, o ile dobrze pamiętam, z Borysem Mańkowskim, bliska walka, Borys się nie zgadzał chyba z werdyktem, o ile dobrze pamiętam, po tym pojedynku. E, słusznie Mamed wygrał wówczas ten pojedynek, ale on był bliski, to był pojedynek siedem lat temu. Przez te siedem lat Mamed no na pewno trochę zaregresował i dostaje tutaj zawodnika w mojej opinii lepszego niż Borys Mańkowski na tamten moment. Inaczej, większe zagrożenie stanowi dla Mameda Adrian Bartosiński niż stanowił Borys Mańkowski. Tak.
Zapewne masz rację, tylko to znowu kwestia styl robi walkę. Wtedy dostał Borysa Mańkowskiego, który po-, zaprezentował się jako eksplozywny bokser w tym starciu. Co...
Chyba po raz ostatni tak dobrze.
Tak, i to było bardzo niewygodne. To jest właśnie ten styl, który Mamedowi zupełnie nie leży. Akurat warunki fizyczne też zdecydowały dużo, że był w stanie wygrać to Mamed. Borys sobie za późno przypomniał, że jest zapaśnikiem w tym pojedynku i nawet był w stanie coś ugrać w końcówce zapasami, tylko że zupełnie inaczej obala Borys Mańkowski, zupełnie inaczej obala Bartos, no i to, to też będzie robiło. I teraz jeszcze tak a propos przygotowań, bo mówiłeś o Askamie, który zaskoczył w pierwszym pojedynku Mameda, który totalnie nie przygotował się na możliwość obaleń i kontroli ze strony Askama. E, natomiast jeżeli Mamed się na coś szykuje, to został zaskoczony, a teraz myślisz, że da się zaskoczyć, nie spodziewa się.
Czy no nie, no na pewno szykuje się na defensywne zapasy i na próby obaleń ze strony rywala, no bo to jest dość oczywiste, no.
Zaskoczyłby go Bartos, gdyby na przykład zaczął kręcić obrotówki i szukać latających kolan, no to wtedy mógłby wyskoczyć error w poczynaniach Mameda, bo tego się zapewne nie spodziewa, ale raczej szykuje się na defensywne zapasy.
I dlatego tu znowu teraz będzie kwestia możliwości przygotowania się. Kogoś, kto będzie dobrym takim sparring partnerem pod Bartosa, Mamed znajdzie stosunkowo łatwo. No widzieliśmy, jak się szykował choćby na walkę z Pudzianem, kiedy z dużym, zbrał sobie dużych chłopów silnych, z którymi się szarpał, co zresztą przyniosło świetne efekty. I teraz no ja nie chcę porównywać klasy zawodniczej Pudziana z Bartosem, bo bym Bartosa uraził, broń Boże, no ale chodzi tylko o to, że stosunkowo łatwo znaleźć przeciwnika, który, przeciw sparring partnera, który będzie dobrym takim odwzorowaniem Bartosa. <clears throat> Niczego klasie Bartosa nie ujmując. Z kolei w drugą stronę będzie dużo trudniej. Nie chcę tutaj nikogo urazić, obrazić, no ale naprawdę podrobić styl Mameda jest piekielnie trudno. Dzisiaj o tym rozmawialiśmy. No i jakbyś miał szukać w całej Polsce zawodników, którzy stylowo są podobni do Mameda, to szukaj ich, panie, ze świecą. Oczywiście będzie trzeba znaleźć zawodników, którzy mają jakieś poszczególne elementy podobne, no ale tak całościowo kogoś podobnego do Bartosa da się znaleźć, a do Mameda no niestety nie bardzo. I to jest też kolejny plus dla Mameda, który mnie przekonuje właśnie, że minimalnie szala się przestawi na korzyść Mameda, bo to jednak jest piekielnie ważne, czy w przygotowaniach zadaniowych i sparingi robimy z kimś podobnym do naszego rywala, czy no jednak z kimś, kto ten styl ma zupełnie inny i wejdzie, wchodzimy do klatki i spotykamy się z czymś innym, o czym teoretycznie wiemy, no ale w praktyce tego nie przerabialiśmy.
A jak to będzie wyglądało, no to dowiemy się już podczas K S W sto. Wy napiszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem jest faworytem według ankiety u nas na społeczności, a tych głosów było już dosyć sporo, Adrian Bartosiński, więc skłaniacie się ku temu również, co ja uważam, ale jesteśmy ciekawi waszego zdania. Może macie jakieś przemyślenia dotyczące tego, co my tutaj powiedzieliśmy. Trochę omówiliśmy ten pojedynek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli oglądacie ten pojedynek rano, to pojawi się on pierwszy, a potem o jedenastej zapraszam na live z Wojsławem Rysiewskim, kolejny odcinek M M A Audiencji, a jeżeli <laughs> oglądacie go wieczorem, czyli jesteście w teamie Tomasza Jeruszki, no to nadróbcie sobie potem ten live już z odtworzenia.
Mam nadzieję, że się wyśpicie jutro <laughs> i obejrzycie sobie to nie za wcześnie, natomiast trzymajcie kciuki za moją felgę i oponę w aucie, bo jak jechałem tu teraz do Filipa, wyskoczyła mi żabka z chodnika prosto pod koło. Żal mi się żabki zrobiło, odbiłem w ostatnim momencie w lewo, uratowałem żabkę, między kołami przeszła żywa, ale przytarłem felgę o krawężnik. Jak będziecie odsłuchiwali ten wywiad, ja już będę wiedział, czy zeszło powietrze i muszę prostować felgę, czy nie. Także trzymajcie, znaczy już będzie po wszystkim, ale trzymajcie kciuki. W każdym razie żabka żyje i zdrowa, szczęśliwa skacze.
To się liczy. Żabka przeżyła i tym pozytywnym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek.
Tak.
Tomasz Jeruszka, Filip Błachut, dziękujemy.
Tak.